Cześć! Dzisiaj nauczę Was, jak układać kostkę, kostkę piramidę. Na samym początku musimy po, podoczepiać rogi do tych samych kolorów, żeby rogi miały też drugi kolor koło siebie. Ten sam na dole. Jeszcze tu jest jeden. No i mamy. Teraz, teraz następnym krokiem, jak już zrobiliście, jak już dopasowywaliście, podopasowywaliście rogi, to, to teraz musicie poszukać róg bez koloru niebieskiego. No to znalazłem już. To ten róg jest żółty, czerwono-zielony. I ten róg idzie na dół. I teraz mamy ruszać tym, tym i tym, żeby powstało nam niebieskie Mitsubishi. Mitsubishi wyglądało tak. Tak, tak, tak. No to niebie, no to ruszam. Przekręcam. Tym, ale już mamy tu. Tutaj też mamy, więc tym przekręcamy i mamy Mitsubishi. I niebieski idzie na dół. I teraz właśnie mamy Mitsubishi na innych stronach. Jakby wam nie wyskoczyło, to trzeba tylko kręcić tym i powinny wam wyskoczyć. Przypominam, Mitsubishi wygląda o tak. Teraz będziemy dopasowywać, żeby dolna ścianka była cała. Teraz, to teraz, to teraz niebieski, to, to niebieskie pola to będą nasi sprzedawcy. No to musimy najpierw we przyjść do sklepu, żeby były trzy takie, żeby był taki pasek, który ma trzy. Otwieramy drzwi, wchodzimy i zamykamy drzwi. W ten sposób nam ten klocek wpadł.
To teraz mamy z czerwonym, czyli na przykład truskawki. Wchodzimy, trzy, otwieramy, wchodzimy i zamykamy. I znowu nam wszedł na miejsce. Teraz został nam z, z żółtym i już jest trzy. Nie możemy otworzyć, mam, nie możemy otworzyć tych drzwi, bo nam ucieknie. Więc otwieramy te drzwi. Otwieramy, wchodzi, wchodzi, wchodzimy i zamykamy drzwi. Teraz nam powstała taka sytuacja, że mamy, że wszędzie są na środku niedopasowane klocki, ale te klocki mają tylko jed-, jeden, jedną ściankę ułożoną. To teraz szukamy takiej ścianki, takiego klocka, gdzie żadna naklejka nie pasuje do paska. No to szukam. Tutaj pasek nie ma, więc to nie idzie do tyłu. Tutaj jest, nie ma, więc to nie idzie do tyłu. Tu nie ma i tu nie ma, więc ten idzie do tyłu. Teraz robimy sekwencję dół, dół, gó-, góra, góra. A jakby była tu naklejka, to byśmy zaczynali od tej strony. Więc robimy dół, dół, góra, góra. I pojawił nam się sprzedawca. To musimy tak samo. Dopasowywujemy, żeby były trzy i tu jest nasz sprzedawca. To otwieramy drzwi, wchodzimy i zamykamy. I, i zamykamy drzwi. I mamy ułożoną kostkę.